Witam na moim kanale. Mam dzisiaj dwie wiadomości, dobrą i złą. Zła, zacznę od tej złej. Zła jest taka, że byłem dzisiaj na rybach, no i znowu nic nie złapałem. No ale że jakieś mięso na obiad trzeba przynieść, no to trzeba było coś wykombinować. No. Grill już rozgrzany. I wracam teraz do tej dobrej wiadomości. Te zielone małpy przestaną nam przeszkadzać w nocy. Spójrzcie, jak się będą skwierczyć. Troszkę oliwy z oliwek, trochę czosnku, płatki czosnku, tak, troszkę soli. Ojej, aż mi ślinka cieknie. Kurde, ale to będzie dobre. Ale to będzie dobre. Ojej, jak pachnie. Oj, oj. Jeszcze, jeszcze, trochę tego pływało. Jeszcze. I efekt końcowy, spójrzcie, jakie umięśnione pupki, jakie kurde ten, łydki. Jak zwał, tak zwał, nie? Ale człowiek jest zryty. A, grzeje. Parzy. Jejku. O. Mówię wam, voila! I pamiętajcie, nie ufajcie chudym kucharzom.